Myślałam, że wychowałam syna na dobrego człowieka. Myliłam się. Kiedy leżałam w szpitalu, walcząc o życie, moja synowa robiła wszystko, żeby przejąć mój dom i oszczędności całego życia. Sądziła, że jestem za słaba, żeby się bronić. Ale to, co pokazałam sędziemu na sali sądowej, sprawiło, że jej twarz zbladła jak ściana. Dzisiaj opowiem wam historię, która udowodni, że matka zawsze musi mieć oczy dookoła głowy. Jeśli chcesz wiedzieć, jak się broniłam przed chciwością własnej rodziny, zostaw subskrypcję i komentarz pod tym filmem. Twoje wsparcie pomoże mi dzielić się takimi historiami z innymi. Nazywam się Zofia. Mam 68 lat i nigdy nie sądziłam, że w tym wieku będę musiała walczyć z własną rodziną o dach nad głową. Przez całe życie pracowałam ciężko jako pielęgniarka w szpitalu w Krakowie. Każda złotówka, którą zarobiłam, szła na utrzymanie domu, wychowanie syna Marka i budowanie skromnej, ale bezpiecznej przyszłości. Myślałam, że dałam mu wszystko: miłość, edukację, wartości. Jak bardzo się myliłam. Ta historia zaczyna się pewnego marcowego poranka, kiedy poczułam silny ból w klatce piersiowej. Sąsiadka znalazła mnie na podłodze w kuchni i wezwała karetkę. W szpitalu dowiedziałam się, że to był zawał serca. Lekarze mówili, że miałam szczęście. Przeżyłam, ale potrzebowałam długiej rehabilitacji. Właśnie wtedy mój syn Marek i jego żona Karolina wkroczyli do akcji. Na początku wydawało się, że naprawdę się o mnie troszczą. Karolina przyjeżdżała do szpitala codziennie, przynosiła owoce, rozmawiała z lekarzami. Marek wyglądał na zaniepokojonego. Trzymał moją rękę i powtarzał: Mamo, nie martw się o nic, my się wszystkim zajmiemy. I zajęli się, tylko nie tak, jak sobie wyobrażałam. Trzeciego dnia pobytu w szpitalu Karolina przyniosła mi do podpisania kilka dokumentów. To tylko formalności, mamo Zofio, mówiła z tym swoim słodkim uśmiechem, który zawsze wydawał mi się trochę za słodki. Żebyśmy mogli opłacać twoje rachunki i zajmować się domem, kiedy będziesz w szpitalu. Wiesz, pełnomocnictwo. Byłam słaba, pełna leków przeciwbólowych, ale coś we mnie zadrżało. Spytałam, czy to nie może zaczekać? Chciałabym to najpierw przeczytać spokojnie. Zobaczyłam, jak jej uśmiech na moment znika. Oczywiście, mamo, ale wiesz, rachunki się nie zapłacą same, a dom musimy go zabezpieczyć.
Zabezpieczyć. To słowo tkwiło mi w głowie przez całą noc. Zabezpieczyć przed czym? Przecież to mój dom, który spłaciłam 30 lat temu. Rachunki były zawsze opłacane na czas. Co właściwie chcieli zabezpieczyć? Następnego dnia, kiedy byli na obiedzie, poprosiłam pielęgniarkę, żeby pozwoliła mi zadzwonić do mojej starej przyjaciółki Hanny, która jest notariuszem. Opowiedziałam jej o dokumentach. Po długiej pauzie Hanna powiedziała: Zofiu, nie podpisuj niczego bez mojej obecności. Przyjadę jutro. Hanna przyjechała następnego dnia rano, jeszcze przed Karoliną i Markiem. Przejrzała dokumenty, które mi zostawili. Jej twarz stawała się coraz bledsza. Zofiu, powiedziała cicho, to nie jest zwykłe pełnomocnictwo. To przeniesienie własności domu na nich i dokumenty do zamknięcia twojego konta oszczędnościowego. Gdybyś to podpisała, straciłabyś wszystko. Poczułam, jak ziemia usuwa mi się spod nóg. Mój własny syn. Dziecko, które nosiłam, karmiłam, uczyłam, jak chodzić. Chciał mnie okraść, kiedy leżałam w szpitalu, walcząc o życie. Łzy płynęły mi po policzkach, ale Hanna chwyciła moją rękę. Płacz później. Teraz musimy działać. Masz telefon komórkowy? Miałam. Stary model, który Marek kiedyś dał mi, żeby być w kontakcie. Hanna pokazała mi, jak włączyć dyktafon. Trzymaj telefon przy sobie. Nagraj wszystko, co będą do ciebie mówić. Każdą rozmowę, każdą wizytę. To będzie twój dowód. Kiedy Karolina przyjechała tego popołudnia, już wiedziałam, z kim mam do czynienia, ale udawałam, że jestem wciąż słabą, zdezorientowaną starszą kobietą. Wzięłam telefon pod koc i włączyłam nagrywanie. Karolino, powiedziałam słabym głosem, wciąż nie czuję się na siłach podpisywać te dokumenty. Może poczekamy, aż wrócę do domu. Jej maska miłej synowej pękła. Słuchaj, Zofia, już nie mówiła mamo, nie mamy czasu na twoje kaprysy. Rachunki się piętrzą, dom wymaga remontów. Jeśli nie podpiszesz, możemy stracić wszystko. Chyba nie chcesz, żeby twój syn został bez dachu nad głową. Ale to mój dom, odpowiedziałam cicho. Twój dom? A kto się nim zajmuje, kiedy ty leżysz tutaj? Kto płaci rachunki? Marek pracuje na dwa etaty, żeby utrzymać ten cholerny dom, a ty nawet nie doceniasz jego wysiłku.
To było kłamstwo. Moje emerytalne wpływy były automatycznie przelewane na konto, z którego opłacałam wszystkie rachunki. Marek nigdy nie włożył ani złotówki w utrzymanie mojego domu, ale pozwoliłam jej mówić dalej. Każde słowo zapisywało się na nagraniu. Wiesz co? Kontynuowała Karolina, przysuwając się bliżej. Lekarze powiedzieli mi, że możesz nie wrócić do pełni sił. Może w ogóle nie będziesz mogła mieszkać sama. Będziesz potrzebowała opieki, domu starców, a za to trzeba płacić. Jeśli sprzedamy twój dom teraz, będzie z czego. Sprzedacie mój dom? Szepnęłam naprawdę wstrząśnięta. No, technicznie najpierw musi być na nasze nazwisko, ale to tylko formalność, rozumiesz? Żebyśmy mogli podjąć najlepsze decyzje dla ciebie. Kiedy tego wieczoru przyszedł Marek, myślałam, że może on będzie inny, że może to wszystko to pomysł Karoliny, a mój syn wciąż ma gdzieś w środku to dobre serce, które znałam. Znowu włączyłam nagrywanie. Synku, powiedziałam, Karolina mówiła dziś o sprzedaży domu. Czy to prawda? Spojrzał na mnie, a w jego oczach nie było ani krzty skruchy. Mamo, bądźmy realistami. Masz 68 lat i słabe serce. Ten dom jest za duży dla ciebie. Sam dom ma ponad 100 metrów, ogród do pielęgnacji. Potrzebujesz czegoś mniejszego, bardziej odpowiedniego. Ale ja tam mieszkam od 40 lat. Tam są wszystkie moje wspomnienia, tam ciebie wychowałam. Wspomnienia nie opłacą rachunków za szpital, przerwał mi ostro. Wiesz, ile kosztuje leczenie, rehabilitacja, lekarstwa? Myślisz, że twoja emerytalna wystarczy? Jesteśmy w XXI wieku, mamo, nie w komunizmie. Mam ubezpieczenie zdrowotne. Zaczęłam, ale machnął ręką. Które nie pokrywa wszystkiego. Słuchaj, możemy to zrobić łatwo lub trudno. Łatwo. Podpisujesz dokumenty, my sprzedamy dom, umieścimy cię w przyzwoitym miejscu, gdzie będziesz miała opiekę. Trudno. Będziemy musieli pójść do sądu, udowodnić, że nie jesteś w stanie podejmować decyzji, dostać opiekę prawną. I wierzę mi, to będzie o wiele bardziej upokarzające dla ciebie. Groził mi. Mój własny syn groził mi sądem i pozbawieniem władzy nad własnym życiem. Telefon pod kocem nagrywał każde słowo. Tej nocy, kiedy już poszli, zadzwoniłam do Hanny. Wysłuchała nagrań i westchnęła głęboko. Zofiu, to wystarczy. Mamy dowody ich intencji, szantażu, prób wyłudzenia. Ale musimy być sprytne. Jeśli teraz pokażesz, że wiesz o ich planach, mogą stać się desperaccy i niebezpieczni.
Co mam robić? Spytałam. Udawaj dalej. Mów, że się zastanawiasz. Tymczasem ja przygotuję dokumenty. Podam ich do sądu o próbę wyłudzenia, złożę zawiadomienie o przestępstwie, a kiedy wyjdziesz ze szpitala, zamiast jechać do swojego domu, przygotuję ci bezpieczne miejsce. Dom musimy zabezpieczyć prawnie. Zrobię na nim hipotekę na twoją korzyść, żeby nie mogli nic z nim zrobić, nawet w przypadku próby przejęcia. Następne 2 tygodnie to była najlepsza gra aktorska w moim życiu. Każdego dnia Karolina przyciskała mnie do podpisania dokumentów. Każdego dnia znajdowałam nową wymówkę. Boli mnie głowa, jestem zmęczona, chcę to omówić z lekarzem, a każdą rozmowę nagrywałam. Mieli telefon z nimi, nagrywałam. Przynosili nowe dokumenty, fotografowałam je i wysyłałam Hannie. Najbardziej szokująca była rozmowa, którą usłyszałam przypadkiem. Myśleli, że śpię po lekach. Karolina i Marek stali przy oknie i rozmawiali. Ile ten dom może być wart? Pytała Karolina. Agent powiedział, że ze względu na lokalizację około 800 tysięcy złotych. Może nawet milion, jeśli znajdziemy odpowiedniego kupca, odpowiedział Marek. A jej oszczędności? Prawie 300 tysięcy. Oszczędzała jak wiewiórka przez całe życie. Karolina zaśmiała się. No to razem ponad milion. Możemy kupić to mieszkanie w centrum, na które patrzyliśmy. 3 pokoje, nowe budownictwo i jeszcze zostanie na samochód. A co z nią? Spytał Marek. Zapadła cisza. Potem Karolina powiedziała coś, co zamroziło mi krew w żyłach. Dom opieki, najtańszy jaki znajdziemy, przy jej zdrowiu i tak długo nie pożyje. Rok, może 2, a potem wszystko będzie nasze. Słuchałam tego z zamkniętymi oczami, walcząc z pragnieniem krzyku. Mój syn, dziecko, które urodziłam w bólach, które karmiłam własną piersią, które uczyłam chodzić i mówić. Planował wysłać mnie do najtańszego domu opieki i czekać, aż umrę. Tydzień przed wypisem ze szpitala Hanna przyszła z dokumentami. Przygotowała wszystko. Pozew do sądu, zabezpieczenie domu, zawiadomienie na policję o próbie wyłudzenia. Jutro dostarczę to wszystko. Twoja sprawa trafi do sądu w ciągu miesiąca. A ty, Zofiu, musisz być silna, to będzie ciężkie. Będą cię atakowali, próbowali przedstawić jako starą, chorą kobietę, która nie wie, co mówi. Ale mam nagrania, przypomniałam. Masz. I to jest twoja największa broń. Ale przygotuj się na to, że twój syn może już nigdy nie chcieć z tobą rozmawiać. Czy jesteś na to gotowa?
Pomyślałam o tym, co usłyszałam przy oknie, o ich planach wysłania mnie do najtańszego domu opieki i czekania na moją śmierć. Jestem gotowa, powiedziałam twardo. Straciłam syna dużo wcześniej niż myślałam. Ten człowiek, który chce mnie okraść, to nie jest już moje dziecko. Kiedy przyszedł czas wypisu, Karolina była pewna siebie. Przygotowaliśmy twój pokój, mamo Zofio. Przyjedziemy po ciebie jutro rano. Uśmiechnęłam się słabo. Dziękuję, kochanie. Ale rano nie było Karoliny ani Marka. Była Hanna z dwoma policjantami. Wyszłam z szpitala pod eskortą i pojechałam do mieszkania Hanny. Tego samego dnia serwisant zmienił wszystkie zamki w moim domu. Tego samego dnia do Marka i Karoliny dotarła informacja o pozwie sądowym. Marek dzwonił do mnie 40 razy tego wieczoru. Nie odebrałam ani razu. W końcu zostawił wiadomość głosową, którą też zapisałam. Krzyczał, oskarżał mnie o niewdzięczność, mówił, że to wszystko przez Hannę, która mnie przeciwko niemu podpuszcza. Ani słowa skruchy, ani przeprosin, tylko złość, że jego plan się nie powiódł. 2 miesiące później siedziałam na sali sądowej naprzeciwko mojego syna i jego żony. Wyglądali na pewnych siebie. Ich adwokat mówił o mojej słabości, o zawale, o tym, że potrzebuję opieki, że oni jako najbliższa rodzina chcieli tylko mi pomóc. Malował obraz kochających dzieci, które martwią się o starszą matkę. Kiedy przyszła moja kolej, sędzia, starsza kobieta o surowej twarzy, spojrzała na mnie pytająco. Hanna poprosiła o możliwość odtworzenia nagrań. Sędzia zgodziła się. Pierwsza była rozmowa z Karoliną o formalności pełnomocnictwa. Jej głos brzmiał z głośników. To tylko formalność, mamo Zofio, żebyśmy mogli opłacać twoje rachunki, a potem: Słuchaj, Zofia, nie mamy czasu na twoje kaprysy. Widziałam, jak Karolina blednie. Marek spoglądał na swojego adwokata w panice. Potem było nagranie, gdzie Karolina mówi o sprzedaży domu, a na koniec ich rozmowa przy oknie. Ich głosy wypełniły salę. Prawie 300 tysięcy, razem ponad milion, dom opieki. Najtańszy, jaki znajdziemy, przy jej zdrowiu i tak długo nie pożyje. Cisza na sali była ogłuszająca. Sędzia patrzyła na Marka i Karolinę z wyrazem głębokiego obrzydzenia.
Czy macie państwo coś do powiedzenia? Spytała lodowatym tonem. Ich adwokat próbował coś mamrotać o naruszeniu prywatności, o nielegalnym nagrywaniu, ale sędzia ucięła go jednym gestem. Pani Zofia miała pełne prawo nagrywać rozmowy, które do niej prowadzono, zwłaszcza w sytuacji, gdy była w szpitalu. Te nagrania są dopuszczalne jako dowód i bardzo jasno pokazują intencje oskarżonych. Wyrok był jednoznaczny. Marek i Karolina zostali zobowiązani do zapłaty kosztów sądowych i mojej rehabilitacji. Dostali także zakaz zbliżania się do mojego domu i majątku. Sędzia dodała, że przekazuje sprawę prokuraturze do rozpatrzenia pod kątem próby wyłudzenia mienia. To było 6 miesięcy temu. Marek napisał do mnie jeden raz krótki e-mail, w którym próbował się tłumaczyć, że Karolina nim manipulowała, że nie tego chciał. Nie odpowiedziałam. Jeśli naprawdę nim manipulowała, miał mnóstwo okazji, żeby się jej sprzeciwić. Kiedy planowali wysłać mnie do najtańszego domu opieki i czekać, aż umrę, tego był pełnym uczestnikiem. Czasami widzę ich na ulicy, z daleka. Karolina zawsze odwraca wzrok. Marek czasami patrzy, jakby chciał coś powiedzieć, ale nigdy nie podchodzi. I dobrze, bo nie wiem, co bym mu powiedziała. Mieszkam teraz w swoim domu, który kocham. Moje serce się wzmocniło, chodzę na rehabilitację 3 razy w tygodniu. Hanna odwiedza mnie co drugi dzień, czasem przyjeżdżają inne przyjaciółki. Odkryłam, że prawdziwa rodzina to nie zawsze ta, z którą dzielimy krew. Czasami to ludzie, których wybieramy. Zmieniłam testament. Mój dom i oszczędności zostaną przekazane fundacji, która pomaga starszym osobom w walce z nadużyciami finansowymi ze strony rodziny. Niech przynajmniej moja historia pomoże innym. Czy żałuję? Czasami późnym wieczorem patrzę na stare zdjęcia. Marek jako dziecko, jego pierwsza komunia, jego ślub i zastanawiam się, gdzie popełniłam błąd. Czy dałam mu za dużo, za mało? Czy to moja wina, że wyrósł na człowieka, który mógł planować śmierć własnej matki dla pieniędzy? Ale potem przypominam sobie jego głos z nagrania: przy jej zdrowiu i tak długo nie pożyje. I wiem, że nie miałam wyboru. Musiałam się bronić, musiałam walczyć. Ta historia nie ma szczęśliwego zakończenia w tradycyjnym sensie. Nie ma pojednania, przytulania się i łez radości.
Jest coś lepszego, jest sprawiedliwość. I jest dowód na to, że nawet słaba, starsza kobieta leżąca w szpitalu może się obronić, jeśli ma odwagę i odpowiednie dowody. Do wszystkich, którzy mnie teraz słuchają. Jeśli jesteście w podobnej sytuacji, jeśli czujecie, że ktoś z rodziny próbuje was wykorzystać, nie milczcie. Nie ufajcie ślepo, nawet własnym dzieciom. Dokumentujcie wszystko, nagrywajcie rozmowy, róbcie kopie dokumentów, mówcie zaufanym przyjaciołom, chroń swoje życie, swój majątek, swoją godność. Niektórzy mówią, że jestem gorzka. Może i jestem, ale jestem też wolna, bezpieczna i wciąż żywa, wbrew ich planom. I mam zamiar żyć jeszcze długo, bardzo długo. Choćby po to, żeby udowodnić, że się mylili. Mam 68 lat. Moje serce jest osłabione, ale mój duch jest silniejszy niż kiedykolwiek. Nauczyłam się, że miłość macierzyńska ma granice i że czasami obrona przed własną rodziną to nie egoizm, to instynkt przetrwania. To jest moja historia. Historia tego, jak matka musiała udowodnić sądowi, że własne dziecko chciało ją okraść i zostawić na śmierć. Historia, której nigdy nie chciałam przeżyć, ale której musiałam doświadczyć. I jeśli moja opowieść uratuje choć jedną osobę przed podobnym losem, będzie warto. Pamiętajcie, nigdy nie jesteście za starzy, żeby się bronić. Nigdy nie jesteście za słabi, żeby walczyć o swoje prawa. A sprawiedliwość, choć czasem się spóźnia, w końcu przychodzi do tych, którzy mają odwagę jej szukać. To wszystko w mojej historii. Jeśli dotarliście aż tutaj, dziękuję za wysłuchanie. Jeśli wy lub ktoś z waszych bliskich przeszedł przez coś podobnego, zostańcie subskrypcję i napiszcie w komentarzu. Razem możemy ostrzec innych przed takimi sytuacjami. Wasza historia może uratować czyjeś życie, tak jak wiedza o prawach i możliwości nagrywania uratowała moje. Bądźcie czujni, bądźcie silni i nigdy nie pozwólcie, żeby ktokolwiek, nawet rodzina, pozbawił was tego, na co pracowaliście całe życie. Do zobaczenia w następnym filmie. Dbajcie o siebie.